W minioną niedzielę wyemitowany został kolejny odcinek Tańca z Gwiazdami. Dagmara Kaźmierska oraz partnerujący jej Marcin Hakiel ponownie otrzymali najniższą notę od jury. A dodatkowo Królowa Życia usłyszała od Iwony Pavlović kilka nieprzychylnych słów dotyczących jej występu. W pewnym momencie na parkiet wkroczył syn celebrytki, Conan, broniąc swojej mamy. Jednocześnie przygadał Czarnej Mambie. Udział Dagmary Kaźmierskiej w Tańcu z Gwiazdami spotkał się z dużym zainteresowaniem widzów, dzieląc ich jednocześnie na dwa obozy. W jednym z nich znaleźli się zwolennicy celebrytki, którzy niemal nie mogli doczekać się momentu, aż ich ulubienica pojawi się po raz kolejny na ekranie, bawiąc jednocześnie widzów ciekawymi anegdotkami. W drugim zaś zebrali się przeciwnicy Królowej Życia, którzy nie kryli swojego niezadowolenia z jej angażu do tanecznego show. Zarzucano wówczas produkcji promowanie osób z niechlubną przeszłością, a także z problemami zdrowotnymi. Obecnie Dagmara Kaźmierska miała okazję po raz szósty stanąć na parkiecie Tańca z Gwiazdami, by wraz z partnerującym jej Marcinem Hakielem tym razem zaprezentować przygotowane przez nich paso doble. Jak zostali ocenieni? Dagmara Kaźmierska i Marcin Hakiel tym razem wystąpili jako pierwsi, wykonując pieczołowicie przygotowane paso doble, tańcząc je w rytm utworu Hi-Fi Superstar z repertuaru Wandy i Bandy. Choć po raz kolejny starali się zadowolić widzów oraz jury, ponownie spotkali się z krytyką, otrzymując łącznie 19 punktów. Jak co tydzień niepochlebną opinię otrzymali od Iwony Pavlović. Ten program nazywa się Taniec z Gwiazdami. Nie chodzenie z gwiazdami, nie człapanie z gwiazdami. Chociaż jestem trochę rozczarowana, bo miałaś partie chodzone. To jest twój najlepszy taniec. Taki człapaniec. Ale i tak było złe, powiedziała Czarna Mamba. Zobacz także, Ida Nowakowska ujawniła kulisy zwolnienia z TVP. Poczułam się dyskryminowana. Słowa Iwony Pavlović i niepochlebna opinia kierowana ku Dagmarze Kaźmierskiej wyraźnie rozsierdziły jej syna, Konana. Mężczyzna postanowił stanąć w obronie swojej sławnej mamy, przypominając, że celebrytka ma problemy zdrowotne. Ja myślę, że pani Iwonka z takimi nogami nawet kroku by nie zrobiła, wypalił syn królowej życia. Na odpowiedź Czarnej Mamby nie trzeba było długo czekać. Jurorka szybko znalazła argumenty, którymi mogła odeprzeć zarzuty Konana. Moment, ale walczymy o pierwsze miejsce. Finanse. To nie moja wina, może kogoś brzuch boli, a dzisiaj tańczy z nami, no trudno, liczy się wynik. Tutaj nie mogę się zgodzić, powiedziała Iwona Pavlović.